Teraz mamy kolejne zadanie, tym razem je mamy już tutaj zaznaczone ułamki na osi liczbowej. Musimy tylko podać, jaki to ułamek. W przykładzie A mamy tutaj całość podzieloną na raz, 2, 3, 4, 5 na 6 części, więc na pewno w mianowniku będziemy mieć 6, a nasza kropa jest na piątej podziałce, więc tym ułamkiem jest 5 szóstych. Tutaj zaczynamy od jedynki i liczymy sobie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wiemy, że w mianowniku będzie 8. I teraz liczymy raz, 2, 3, 4, 5. U góry będzie piątka, ale zaczynaliśmy od jedynki, a nie od zera, dlatego z przodu musi być jeszcze 1. Idziemy do kolejnego przykładu. Tutaj też musimy policzyć, na ile części podzielona jest całość. Raz, 2, 3, 4, 5. Więc wiemy, że w mianowniku będzie piątka, a u góry mamy tutaj 1. No i oczywiście kropka jest za jedynką, dlatego musimy dodać z przodu jedynkę. Liczymy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wiemy, że w mianowniku będzie siódemka. U góry będzie raz, 2, 3, 4, 5, piątka. Ale ponieważ nasza kropa jest za jedynką, to tutaj też z przodu musi być jedynka. Sprawdzamy, gdzie możemy policzyć całość podzieloną na części. Na przykład tutaj, czyli liczymy raz, 2, 3, 4, 5. Więc w mianowniku będzie piątka, a u góry będziemy mieli raz, 2 i oczywiście kropa jest za dwójką, więc z przodu musimy dopisać 2. Kolejny przykład, liczymy po kolei raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli w mianowniku będziemy mieć ósemkę, a w liczniku raz, 2, 3, 4. Liczymy to bezpośrednio po zerze, więc nic z przodu tutaj nie dodajemy. W ostatnim przykładzie liczymy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, więc w mianowniku będziemy mieć liczbę 10, a u góry raz, 2, 3, 4. Wpisujemy w liczniku czwórkę. Oczywiście nasza kropa jest za trójką, więc z przodu musimy dopisać liczbę 3.